Także cześć, witajcie. Dzisiaj jesteśmy po południu, a w zasadzie pod sam wieczór. Jest godzina dziewiętnasta trzydzieści, około dwudziestej pierwszej się ściemnia. Postanowiłem, że, że spróbuję szczęścia tylko co przed zmierzchem i może, może chwilę jeszcze posiedzimy, jak się ściemni. W zasadzie mam na spławikach świetliki, są to stare świetliki, nie wiem, czy jeszcze będą świecić, czy nie, ale tak długo jak będziemy widzieć spławik, na pewno połowimy na spławiki. Dopiero co zarzuciłem dwie spławikówki na kukurydzę i karpiówkę standardowo, tym razem na kulkę o smaku wanilii. Podsypałem kulek waniliowych. Zauważyłem, że w tym roku mam dobry efekt na kulki o smaku owoców w postaci amurów. Złowiłem tylko jednego amura na kukurydzę i trzy zostały złowione na kulki o smaku owoców. Spośród tych czterech połowa, dwa amury wróciły, a dwa żeśmy zabrali. Zabraliśmy te najmniejsze, te największe oczywiście wróciły, żeby rosły dalej, żeby cieszyły oko. Także, tak jak wspominałem, część amurów muszę ograniczyć. Finalnie chcę zostawić około dziesięciu sztuk. W tym roku już dwa zostały zabrane, zostało jeszcze czternaście. Jeszcze cztery sztuki chcę zabrać z zestawu. Nie wiem, czy będzie, czy uda mi się złowić je w tym roku, czy w następnym. Także zawsze jak łowię, pierwsze amury wypuszczam, gdyż sprawdzam ich wielkość, jak duże są w danym roku i wtedy następne amury jak łowię, jak mi się udaje złowić te mniejsze. O, było branie, jest branie na kukurydzę, ojeny. Zapomniałem, że, że miałem odbezpieczone kołowrotki, bo poszedłem tam właśnie zanęcić i zarzucić zestaw. No i po prostu zamiast tu zaciąć, było pusto, ale kukurydzka jest. Na, tej, na tym drugim zestawie są dwie kukurydze. Zobaczymy. Widać karpie się... Możliwe, że karpie nie żerują za bardzo, gdyż dopiero co widziałem dwie, trzy sztuki pod wierzchem za spławikami. To jest właśnie tutaj miejsce, te, gdzie, gdzie ten największy się trzyma karp. O, chyba mam przynurzenie na drugą wędkę, na dwie kukurydze. No nie wiem, no czekamy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dzisiaj będzie nam towarzyszył hałas. Tutaj właśnie sąsiad, nawet nie ten sąsiad co zawsze, tylko jeszcze troszkę dalej, nawozi czymś swoje pole. Prawdopodobnie obornik, ale to tam nie wpływa. Od razu, od razu mówię, że nie wpływa to na staw, gdyż jest to bardzo oddalone i nie jest to nic ciekłego, co by po prostu przenikło do ziemi. Więc nie ma z tym problemu. O, widać, że karpie chodzą właśnie pod wierzchem, tam troszeczkę dalej.
One po prostu słyszą, jak ktoś jeździ, no czują to, gdyż ziemię mamy tutaj jaką mamy i, i tak, tak jak, że jak czasami chodzę, po prostu poruszam się, to, to one po prostu uciekają, po prostu mnie czują i to jest właśnie troszeczkę, to troszeczkę utrudnia moje łowienie ze względu na to, że ryba czuje mnie dużo wcześniej, zanim po prostu zdążę zarzucić, zanim podejdę do stawu. No ale dobra. Jesteśmy, zarzuciliśmy wędki, czekamy. Nie wiem, ja się zaraz może ubiorę, bo tu będzie atak zdziczałych komarów. No i zobaczymy. O, było, jest branie na kulkę. Coś tam ciągnie lekko. Patrzcie, ciągnie, ciągnie, ale no nic, spróbujemy. Jest jakaś ryba. Ja wiem, czy karp? Karp chyba. Nie wiem, tak dziwnie chodzi, nie wiem. Trudno mi powiedzieć, czy jest to duża ryba. A tutaj po prostu na... brakuje spławika. Spławik się schował na kukurydzę. O, tam hol. Tutaj oczywiście ściągamy wędkę. Chociaż tą jedną. O, całkiem szybko mieliśmy branie, fajnie. Zobaczymy, co tu złowimy. Jakoś wysoko idzie, będzie prawdopodobnie, stawiam, że może znowu amur. Ale to nie przeszkadza. No tak jak wspominałem, amury też musimy. O, ale pięknie wyskoczył. Nie wiem, czy to widzieliście. Jest piękny amur. Ha, szybko wziął. No, to będzie chyba szósteczka. Kulka waniliowa i proszę Państwa, mamy amura. Na razie muszę sobie tutaj przygotować zestaw do podbierania. I dobra. Ten amur prawdopodobnie wróci do wody, bo widzę, że jest duży. A nawet jak ograniczam jakąś rybę, to największych ryb nie zabieram, bo ryby, które rosną najlepiej, muszą zostać w stawie. No nie wiem, czy on jest duży, czy on jest średni. No na pewno cztery kilo ma, może lepiej. Zobaczymy może po cichu. O kurde, złapałem wędkę, złapałem zestaw podbierakiem. Zobaczymy, czy się uda go po cichaczu naprowadzić. Chodź, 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 chodź. A ja znowu błąd robię, znowu walczę w łowisku. Później będę czekał nie wiadomo ile na branie. No tutaj go weźmiemy, wyprowadzimy. Troszeczkę obok łowiska. Chodź.
O. Choć Amurku, może nie zobaczysz podbieraka, to może jakoś się uda ciebie dobrze podebrać? Patrzcie, kurde. Jest w podbieraku. Ależ wariat. Mamy go w podbieraku. Patrzcie. Fajna rybcia, co? Idziemy do ważenia. O! Będzie pięć plus. Patrzcie, jaka ładna rybeńka. Kolejny amurek. Piękny amurek. Widzę, że nie został złowiony. Zabieramy podbierak. No, chyba siat, chyba hak się wbił, nie? Ale te ryby pięknie porosły. Patrzcie, czy to nie jest wariat? Jakieś zanęty się obżarł. No niestety. No nie wierzę. Kolejny rekord. osiemdziesiąt dwa centymetry. Ale silny on jest. Chwila prawdy, czy będzie pierwsza siódemka. osiemdziesiąt dwa centymetry amur i ten mniejszy. To amur ma sześć kilo dwadzieścia pięć deko. Patrzcie, jaka rybka piękna. Idziemy po prostu z workiem. Łuskę stracił dwie. Dwie łuski, no niestety. Zazwyczaj z workiem karpiowym nie chodzę do wody, ale co mi tam. Wypuścimy go tak. Patrzcie. osiemdziesiąt dwa centymetry. Ten jest troszeczkę chudszy od tamtego i trochę mniej waży, ale osiemdziesiąt dwa centymetry, sześć kilo dwadzieścia pięć deko. Piękna rybeńka. Oj, oj, chodź, chodź tu, chodź tu do mnie.
Ładna rybcia, patrzcie. No i się obił. Niestety amury to takie wariaty, że wariują. Ten trochę powariował na brzegu. Oczywiście rybce nic nie będzie, ale musimy jej pomóc dojść do siebie. No, piękna ryba. Patrzcie, no jak taką rybę zabierać? Dlatego łowimy kolejnego amura, który będzie może troszkę mniejszy. osiemdziesiąt dwa centymetry. Już? Poszedłeś do siebie? Ach, ale rybsko. Dokładamy ziarno kukurydzy. Tu mam dużo większy hak. Tu mam hak bardziej a robaki. Ale dobra, na razie rzucam na kukurydzę, na razie łowię na kukurydzę. Przecież kukurydzą tu nęcę. Wszystko mogę złowić. W tamtym roku to nawet ich przecież amury podchodziły. Pomijając, że w tym roku też jednego złowiłem. Fakt faktem, że było to rano, ale to nie ma znaczenia. No i tak jak sami widzicie, w tym roku już nie zarzucam czterech wędek, zarzucam trzy wędki, gdyż przy dwóch karpiówkach to byłaby tu sieka, chyba że łowiłbym tylko na dwie karpiówki. Ale wszystko przed nami, może jeszcze zarzucę cztery wędki, no oczywiście nie dzisiaj. I tą czwartą będzie wędka rzucona na grunt na, nie wiem, na, na żywą rybkę, po prostu na sandacza rzucimy sobie gdzieś z brzegu. Z brzegu po drugiej stronie. Jeżeli tą mamy tu, to najwyżej po drugiej stronie rzucimy, ale to wszystko przed nami. Na razie dzisiaj tak, taki malutki spontan. W zasadzie w tym roku wprowadziłem się już do domu i bardzo dużo czasu mi zajęło przyjmowanie różnych ekip remontowych, różni ludzie się pojawiali, do, dokańczali tam różne rzeczy u mnie w domu, no i w zasadzie nie miałem nawet czasu, żeby powędkować. Dlatego w tym roku kręcę jak kręcę te filmy. W ogóle i jeszcze zostało trochę ponad dwa tygodnie, a ja tak nie za wiele tego materiału mam. Dlatego teraz próbuję każdą wolną chwilę wykorzystać na kręcenie filmów. Ale myślę, że do końca urlopu jeszcze nazbieram materiału. Dobra, może donęcimy, bo tu kurde do czegoś muszą te ryby podchodzić. O, pyk. Ale chował się spławik na jedną kukurydzę i patrzcie, nie ma ryby. Na jedną kukurydzę, ale dziwnie. Dobra, nie donęcam.
Wiecie, co jest zabawne? Że w swojej, można by to tak powiedzieć, księdze stawowej pisałem wielkości ryb, oczekiwana wielkość ryb i amura wpisałem od sześćdziesięciu sześciu do osiemdziesięciu dwóch centymetrów. No i najmniejszego w tym roku złowiliśmy sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć i pół, coś takiego, a największego właśnie teraz osiemdziesiąt dwa. Idealnie trafiam z wielkością, z wielkością ryb co roku, jak duże powinny być. No oczywiście o tych szczupakach to zawsze mu już od dwóch, trzech lat bębnię, że mają metr. No i tak jest. No nie wiem, czy ma, czy po prostu nie zwolniły teraz te, tempa wzrostu i nie rosną centymetr, dwa, trzy rocznie. No ale metr przekroczyły już, mówię, dwa, trzy lata temu. No i siedzą sobie gdzieś tam na środku i tuczą się na tych większych rybach. Są praktycznie nie do złowienia, chyba że po prostu na żywca. I dlatego między innymi ten drugi staw pomoże mi w tym, bym miał tam drobniejszą rybę i tam będę łowił żywca, którego będę używał tutaj na tym stawie na, do złowienia szczupaka. Prawdopodobnie od następnego roku już zobaczycie takie filmy, że będę dużo częściej łowił na żywca, środkiem będę puszczał, zarzucał na żywca i w końcu, kurde, trafimy tą jakąś piękną sztukę. W tym roku już dwa takie malutkie szczupaczki widziałem, jednego tam, drugiego tutaj ostatnio. Czyli szczupaki też się wytarły, wycierają się co roku, a po prostu tak jakby ich nie było. Nie idzie ich złowić, tak jakby ich nie było, a skąd te małe? Oczywiście właśnie te duże się wycierają i później one stoją głębiej. Fakt faktem, okres, w którym tutaj jestem zawsze, nie jest najlepszym okresem do połowu drapieżnika. Zazwyczaj łowię ryby w lipcu albo sierpniu. Zazwyczaj tak tutaj przebywam w tym okresie. Oczywiście zdarza się, że jestem na wiosnę, wczesną wiosną albo zimą, ale zimą kilka razy byłem, to woda była bardzo brudna, normalnie kakao, lodu nie było, no to jak łowić w takiej wodzie? Jedyne co mogę w takiej wodzie łowić, no to kurde ryby spokojnego żeru. A że większość tych moich karpiowatych stawowych nie żeruje w tym okresie, to co? To jedynie jesiotry bym łowił, jedynie bym wam pokazał podobne łowienie jak na wiosnę. Ale oczywiście ja to chcę łowić. Oczywiście jesiotry też mogę łowić, ale spod lodu. Mam chęć połowić spod lodu na swoim stawie, spróbować zapolować na różne ryby.
A kto wie, może złowić sandacza, może szczupaka, może w końcu okonia. Często pytacie mnie o okonie. Tak, mam okonie w stawie, których nie mogę złowić. Mówię o tych większych, bo te małe trafiają się. Już ostatnio trafiłem właśnie, tak jak mówiłem, dwie takie sztuki. Dwulatki, czyli te większe się wytarły. W tym roku też się wytarły, bo malutkiego znaleźliśmy przy samiutkim brzegu. Ale to to wiem dlaczego, gdyż sandacze, mówię, właśnie ganiają tą drobnicę i po prostu wyskoczył na brzeg. No i nie wrócił na brzeg przez przypadek, no niestety. No i tak zginął. Oj, patrzcie, później branie na kukurydzę, nie, jeszcze bierze. Jest jakaś ryba. Ale ładnie chodzi. Żeby tylko nie był jesiotr, bo nie chciałbym jesiotra. Jest linek, patrzcie, jaki fajny linek, ale fajniuchny linek. No, świetny. Patrzcie, jaki linek. W moim stawie <clears throat> prawie nie ma małych linków. No chodź, chodź. Masz go w podbierak, no dobra, mamy. Patrzcie, jaki lineczek. Nie jest gigantem, ale, ale nie wiem, za trzydzieści siedem osiem centymetrów ma. Szybciutko go zmierzymy, to też i zdjęcie zrobimy. To jest fajna rybka. Tych linków, tych linków za rok kilka przerzucę właśnie do tego drugiego stawu, żeby mi się wycierały. Już w tym stawie, no co, no nie wycierają się, a jeżeli się wycierają, to nic z tego tarła nie ma. Ale to jest normalne przy tak dużej obsadzie gatunkowej. Ile on ma? No trzydzieści sześć, trzydzieści siedem w sumie. I rybkę wypuszczamy. No idź sobie. Idź licz, no to. Ha, jak strzała poszedł. Patrzcie, jakie, jak te leszcze u mnie porosły. No niestety. Leszczyka bierzemy do siatki. Leszczyk zostaje w siatce. Patrzcie, jaka ryba się uwiesiła. No linek marzenie. Nie wiem, czy wy to widzicie. No to jest półtora kilo wbite. Zobaczymy, jak on wziął. Czy... No dosyć głęboko. Patrzcie. Rybka ma czterdzieści siedem i pół, no prawie czterdzieści osiem centymetrów.
Piękny lin. Ten amur był jednym z najdłuższych w tym roku i co dziwne znalazłem na nim znak szczególny. I jak się okazało, złowiłem go również w tamtym roku i w tamtym roku był to największy złowiony przeze mnie amur. Co lepsze, podrósł o półtora kilo i siedem centymetrów w rok.